Cześć kochani, z tej strony Igor, hodowla Xclusive Ball Pythons, czas na kolejny odcinek. Standardowo potniemy w nim ZNIOS numer 15 2022. Łączyłem samicę Pinstripe Yellow Belly z samcem Pastel Super Gravel lub jeszcze jakimś, ale nie pamiętam. Ale tak sobie wszystko przekombinowałem, że wszystko z Yellow Belly łączę albo z Freewayem, albo z Highwayem, czy albo z Gravelem, przepraszam. A na całe szczęście w samcu Pastel Super Gravel od Mateusza Kaszuby, którego pozdrawiam oczywiście, jest pastel, więc, a w innych wężach nie mam pastela, tych z asfaltem, więc sprawa będzie prosta, tak? Jajek jest nie wiem ile, ale parę jest. W jednym pojemniku mamy 4 i w drugim mamy również 4, więc jest 8 jajeczek. Dzisiaj wyszedł 54 dzień, jajeczka są zapadnięte, wszystko wygląda elegancko, więc zabieramy się do roboty. No to jest Yellow Belly, tak mi się wydaje, ale co? Jest ciemno. Ło! Pinstripe. Ale albo on jest niewybarwiony, albo to jest jakiś w ogóle, nie wiem, pastel, pinstripe. Może gravel, może nie wiem. Ale jest nieźle. Znowu ciemno. Wydaje mi się, że może to gravel jest. Ciężko mi powiedzieć. Chyba ivory. Jeszcze zwrócimy uwagę tutaj. Tak, ivorasek, tak mi się wydaje. Bo teoretycznie widać pasek, ale... A no, zobaczymy.
A, bo tu jeszcze mogła łoma, bo to jest super pastel łoma. Nie, super pastel łoma. Nie, pastel łoma super gravel. O tak, bo potwierdziłem to we wcześniejszym zniosie. Ty, możecie sobie zajrzeć. Jest sobie wężyk jakiś. Mam wrażenie, że one jeszcze się nie złapały odpowiedniego koloru. Pinstripik lub gravel pinstripe. Tak jak mówię, nie chcę do końca się wypowiadać, bo nie wiem, po jakim samcu poszło, bo wydaje mi się, że kryłem tą samicę dwoma samcami. Jeden to był super gravel, a drugi dokładnie nie pamiętam, co to było, ale... O, to jest highway. A może to freeway? No, na razie nie widać. No, widać na pewno, że to jest coś fajnego. Jest wywrócony brzuchem, jak widzicie. Może to być Pinstripe Highway. Może to być Pinstripe Freeway. Na razie ciężko powiedzieć, bo widzimy tylko głowę. A tu mi się coś nie podoba w tym jajku. No, chyba niezaabsorbowany woreczek żółtkowy. Tak, chyba pępowina. Powinno być wszystko ok. Last one. Będzie highway czy nie będzie? Zobaczymy. Jest highway. <laughs> Także mamy dwa highwaye. Wydaje mi się, że to highway, a może i trzy mamy, ciężko mi powiedzieć. Widzicie, ogonek, pasek jest. Także trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Znios uważam za całkiem udany, ponieważ jak są przynajmniej dwa highwaye, to statystyka dobra moim zdaniem. Także na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję.
Dobra, kochani, no to tak. Ostatnio prezentowaliśmy maluchy. Samiczka Highwaya cały czas na mnie ostro poluje. Jak widzicie, o, jeden i drugi, patrzcie, pum. No. Ach, wy niedobre. Znios bardzo udany, bardzo temperamentne maluchy. Łączyłem w nim Pinstripe Yellow Belly z samcem Pastel Super Gravela. Pastel Łoma Super Gravel. I powiem wam szczerze, że statystyka dopisała fenomenalnie. Mamy 3 highwaye, sporo graveli ciekawych. Nie wiem jeszcze, co sobie zostawię i czy cokolwiek sobie zostawię, ale myślę nad jednym samczykiem. No dobra, to żeby nie przedłużać, zaczynamy pokazywać maluchy. Samiczka numer 1, Łoma Highway. Patrzcie. No, teraz się trochę uspokoiła, ale to ta, która wcześniej strzelała. Jak dla mnie petarda. Niedługo będą oczywiście na Morph Markecie. Link w górze ekranu. Jedynkę mamy za sobą. Teraz musimy zrobić patent. Straszne zadziory z nich. Och ty, synu. Proszę to wyciąć. No sam siebie walnął, widzieliście to? No nie wiem, czy wam go pokażę, bo po prostu wariat straszny. Dobra, trochę się uspokoił. A, to też samica gravela w ogóle, zobaczcie, nie? Fajne te gravele, strasznie mi się podobają te gravele, które wychodzą, bo są strasznie czarne. Także, a tak miałem pokazywać, także tak pokazuję. Samiczka gravela. <laughs> Dobra, to jest samiec, o którym myślę, bo dla mnie jest petarda. Pinstripe Pastel Gravel, chłopak. Naprawdę fajny. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda, ale raczej zostanie u mnie z myślą o przyszłych projektach. Niedobre! Proszę tutaj. No. Dobra. Teraz jeszcze dokładnie nie wiem. Muszę to potwierdzić. Najprawdopodobniej samiec Łoma Highway. Naprawdę fajny chłopak. Już jedną samicę Łoma Highwaya zostawiłem, także wszystkie te maluszki, wszystkie highwaye będą dostępne. No i tyle. Samczyk tak wygląda, tak się prezentuje. Możecie na mnie nie polować. Naprawdę. Ciu, ciu, ciu. Och wy. Niedobre. Dobra. Teraz samiczka.
A nie. Teraz samiec, czyli inaczej, samiczkę musimy potwierdzić, czyli albo są dwa samce i samiczka, albo dwie samiczki i samiec. One wszystkie widzę, że dają radę. Aż chyba dzisiaj coś trzeba dać im do jedzenia, bo strasznie strzelają. Łoma Highway, samiec. Wyszły trzy Łoma Highwaye. Wszystkie takie. A co tu mamy? Samca. Gravel. Teraz samiczka. Moim zdaniem petarda. Pinstripe Gravel. Też wygląda super wow. Zobaczcie sobie, jak wygląda. I na sam koniec pastel gravel, samiec. Proszę bardzo, dla każdego coś fajnego. No dobra, kochani, no to tak, pokazałem Wam 8 maluszków. Moim zdaniem naprawdę bardzo udany znios. Fajnie, że są wszystkie 100% gravelami, nie łamańcami. Także, no co, na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję. Tu taka mała zapowiedź, będą niedługo bardzo dwa fajne odcinki. Już wcześniej wspominałem, będziemy na jednej bardzo ciekawej hodowli, gdzie mają super wężyki i pojedziemy do jednego miejsca we Wrocławiu, o którym nie chcę na razie nic powiedzieć, ale naprawdę będzie bardzo ciekawie. Także kłaniam się bardzo nisko i za wszystko standardowo dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym odcinku, hej!